W Chinach wiesz pewnie o tym, cesarz, cesarz jest Chińczykiem i wszyscy, którzy go otaczają, są również Chińczykami. Historia, którą opowiem, działa się przed wielu laty, ale właśnie dlatego trzeba jej wysłuchać, zanim o niej nie zapomną. Zamek cesarza był najwspanialszym zamkiem na świecie, cały zrobiony z delikatnej porcelany, niezwykłe, niezwykle kosztownej, a tak kruchej, że lada dotknięcie mogło ją stłuc. Więc trzeba było bardzo uważać. W ogrodzie rosły najdziwniejsze kwiaty, a do najwspanialszych przywiązano srebrne dzwonki, które dzwoniły po to, aby nikt nie minął ich, nie zwróciwszy na nie uwagi. Niezwykły był ogród cesarski, a tak wielki, że nawet ogrodnik nie wiedział, gdzie się kończy. Za ogrodem zaczynał się piękny las z wysokimi drzewami i głębokim jeziorem. Las schodził się aż do morza, które było niebieskie i głębokie. Wielkie okręty mogły wjeżdżać aż po zwisające gałęzie, a na jednej z takich gałęzi mieszkał słowik. Słowik śpiewał tak pięknie, że nawet biedny rybak, który ma przecież tyle innej roboty, kładł się i słuchał jego śpiewu, gdy nocą wychodziło wyciągać sieci. Mój Boże, jakie to piękne, mówił. Lecz potem musiał już pilnować swojej roboty i zapomniał o ptaszku. Ale następnej nocy, kiedy ptak znowu śpiewał, a on wychodził, powtarzał to samo. Mój Boże, jakież to piękne! Ze wszystkich stron świata zjeżdżali się do, do cesarskiego miasta podróżni, podziwiali zamek i ogród, ale gdy słyszeli śpiew słowika, mówili, to jest jednak najpiękniejsze.